Agnieszka Szkrawan. O dumnym kocie. Po podwórku dumnie kroczy kot z długimi wąsiskami. Pewny siebie włożył buty, stuka głośno obcasami. Pręży ogon, mruży oczy, długie wąsy powiewają. Zerka w lewo, potem w prawo, czy go wszyscy podziwiają. Paradował tak z godzinę. Coraz mocniej słońce grzało, od upału zaschło w gardle, pić okropnie mu się chciało. Tam pod rynną w beczce stoi woda, co spłynęła z dachu. Zwinny kot na brzeg jej skoczył, choć wysoko, nie ma strachu. Już, już prawie język zmoczył. Schylił się do wody nisko, nieostrożny wpadł do środka. Ale będzie pośmiewisko!